Witam serdecznie wszystkich na naszym kolejnym spotkaniu w plenerze. Właśnie przyszedłem tutaj pod ten staw nasz ukochany. Pokazuję go i mam nadzieję, że kilka wierszy, kilka myśli przeczytam, tak żeby było duchowo w te święta i w niedzielę wielkanocną, i w poniedziałek. Więc za chwileczkę będę czytał, a tymczasem oglądajcie sobie piękny staw. Więc sobie dzisiaj zaczniemy od drugiego tomu. Nawet to ładnie wygląda. <laughs> Drugi tom. Czytam. W plenerze oczywiście. I wszystkich pozdrawiam duchowo. Słychać ptaszki, jak śpiewają, ćwierkają. Tutaj nawet przyleciał. O, jest tutaj. Obok mnie. To, co najpiękniejsze mamy w środku naszego jestestwa. Nasze wnętrze przeżywa i wytwarza piękno wewnętrzne, ujawniając je w przeróżnych formach. To, że żyjemy, istniejemy, myślimy i odczuwamy, jest największym wyrazem potęgi Boga, który na samym początku nas stworzył. Od tej pory źródło tryska z nas. Kosmici, czyli aniołowie, pozostający poza niebem, nie mają na to ostatecznego wpływu. Jedna radość, proste uczucie szczęścia, nadziei i zadowolenia jest początkiem wiecznego świata. Na nic komu stopnie naukowe, jeśli nie zauważa w sobie tego źródła i nie umie się nim cieszyć. Nawet szatani tak zwani z różnych galaktyk potrafią się cieszyć i doceniają dzieło Boga. Ale podobnie jak my, szybko o tym zapominają i manipulują tą wiedzą. Nie możemy się dać naukowcom oszukać. Poznajmy źródło na własną rękę. Mamy to źródło w sobie, jako duszę od Boga, jako świadomość, jaźń, wolność, uczucie i dobro w miłości. Także widzicie, kochani, tu jest tak pięknie. Jeszcze tutaj pokażę troszkę w bok. Dzisiaj jestem na statywie, więc będzie bardziej bardziej stabilnie. Dalszy ciąg, więc mam możliwości lepsze w tej chwili, bo stoję sobie i czytam. Nic nie trzymam, samo się tutaj mm, obsługuję, że tak powiem, ja tylko przyciskam. Siostry i bracia, nie wszyscy dani, by spłacać wobec siebie długi. Kiedy matki rodzą, a ojcowie mistycznie odlatują, wiedzą, że rozliczne potomstwo każe kochać szerokością serca. Jestem wyłącznie matki, wyłącznie długiem, bez sióstr, bez braci. Mój dług mierzę wrażliwością powierzonych mi dzieci. Są słodyczą w miłowaniu ich, w czyśćcu, który słodkim być bywa. Wiersz Maćka, siostry i bracia. Tutaj przed chwileczką pies, <laughs> pies podszedł, pił, chlipał wodę. <laughs> Pięknie jest, naprawdę pięknie. Znów lekka zmiana obrazu. Teraz popatrzcie, jak to pięknie wygląda odbicie chmurki w wodzie niebieskiej. Piękne. Czytam teraz drugiego tomu znowu. Jak widać. Tylko cierpliwym Bóg udziela łaski poznania wszech rzeczy. Niecierpliwość jest spowodowana często umieszczaniem duszy w bardzo niewygodnym ludzkim ciele, kosmicznym kostiumie, w powłoce. Jest to pewien stan chorobowy. W pewnym sensie każdy z nas ma prawo do niecierpliwienia się, ale miłość, jak wiemy, cierpliwa jest. Należy nad nią pracować, póki jeszcze tu żyjemy. Kto odpowiedział sobie na pytanie, dlaczego żyje na ziemi, ten jest blisko nieba. Popatrzcie, jak tu jest pięknie. Jeszcze chwilę ponagrywam, może pójdę w inne miejsce, ale ten sprzęt tutaj to wszystko w takiej torbie mam. <laughs> On waży, nie wiem, wszystko z, z osiem kilo. <laughs> Ciężkie. I kolejny wiersz Maćka pod tytułem Znalazłem. Tutaj zbliżyłem troszkę kadr, żeby było widać, jeszcze tam budynki są za tym stawem piękne.
Szukanie kluczy ptaków bez kluczy, przez okno pędzenie wiatru, za wiatrem gonienie. Tylko kto wie, jak się dogania wieczność. Sai Baba, Gandhi, Pio, Edyta Stein, Jadwiga od Jagiełły, Faustyna, Zofia z córkami, Aniela Salawa, Chmielowski, Wojtyła, Erich Fromm, Mickiewicz, Tołstoj, Norwid, Balzac. Wiatr gna w sercu, porusza wiecznością, nie daje spać. Najlepiej śpią koczownicy wiedzy. Ołtarz cesarzy, namiętność adwersarzy czułości absolutnej. Kto daje, ten otrzymuje. Kto chodzi, będzie latać. Kto nie śpi, nie uśnie na wieki. Kto nie czyni jedynej treści z treści żołądka, nie będzie chodził głodny. Kto wierzy, poznaje bezwiednie, niczym nieprzymuszony. Choćby leciały bomby, jest jak skała, ufający, rozdający. Tylko tego ręce pragną. Po to są. W niebie nikt nie zna pojęć na do widzenia. Witanie witalności, pożegnanie ziemi, jak ciała staruszki, z której dusza wyrywa się na spotkanie oblubieńca. Szukałam miłości mojego życia. Pochwyciło go i już nie puści. Piękna. O, tutaj rybka wyskoczyła przed chwileczką z wody. Witam jeszcze raz serdecznie, a już teraz jesteśmy na tym drugim stawie. Miałem lekkie problemy, no ale z tym, z tym Bluetoothem to zawsze są jakieś kombinacje. Więc czytam jeszcze wiersz Maćka jeden. Zobaczcie, jak tu jest pięknie.
Życie. Nie, nie ten. Ogród. Taki tytuł. Ogród. Mój anioł otworzył mi oczy. Minął sen, nie minęła noc, nieznana niebu. Wyszeptał słowa najczulsze i dotykiem sreber podniósł moją topniejącą nadzieję. Tu, mówi, jest taka wioseczka, w której aniołowie mają swój obóz. Mieszkamy w namiotach, w cieple, żarze miłości. Każde iglo jest tylko pokutą. Każdy ludzki ogród jest tylko pocztówką, na którą kiedyś nikt nie spojrzy, mając w sobie ogród miłości. I już ostatni wiersz nagrywam. Zjednoczenie. Śmierci nie ma. Akurat to jest wiersz dobry na dzisiejszy dzień, na zmartwychwstanie. Symboliczne. Bo ciało nigdy nie zmartwychwstanie, przecież wiemy o tym. Tylko dusza zmartwychwstaje codziennie, ale Kościół to wszystko pozmieniał. Musi za to zapłacić właśnie swoją niewiedzą i śmiesznotami. Śmierci nie ma. Zjednoczenie dwóch moich ojczyzn, szerokich pól, najedzonych deszczem i pościelą zbóż, z jędrnymi ziarnami podawanymi w cichym chlebie dalsze życie. To właśnie jest kobieta. Pierwsza ma ojczyzna we mnie. Zjednoczenie dwóch moich ojczyzn, rozłożystego lasu z wonią cedru i wiatrem kołysanym owe kłosy, przygarniającym deszcz dla wzrastania, odganiającym wojska chmur dla słońca, by się modlić. To właśnie jest mężczyzna, druga moja ojczyzna we mnie. Jeśli oboje się zeszli we mnie, czyż nie zapachniało niebem, spełnieniem bez dopełnienia? Jeśli dziś patrzę na kobiety i widzę w każdej z nich kobietę i mężczyznę, anioła o zmarzłej twarzy z czasu rozstania. Kiedy patrzę na mężczyznę, widzę w nich kobietę i mężczyznę, aniołów bezskutecznie szukających siły poza duszą własną.